Ponad sześć milionów złotych wyniosła wartość inwestycji drogowych w Pawłowie. To między innymi budowa odcinka ulicy Rodzinnej i Familijnej, budowa ulicy Obrońców Westerplatte oraz przebudowa ulicy Sudeckiej. Te inwestycje cieszą mieszkańców, a obchodzący w tym roku dwieście pięćdziesiąt lat Pawłów zmienia swoje oblicze.
Mieszkańcy bardzo długo czekali na te, na te trzy ulice, które y, mieliśmy okazję dzisiaj świętować ich zakończenie. Może w układzie komunikacyjnym miasta one niewiele znaczą, ale dla tych mieszkańców, którzy przy tych ulicach mieszkają, to jest no praktycznie być albo nie być, bo możliwość bezpiecznego dojazdu do domu, dojścia oświetloną drogą, bez ryzyka wykręcenia sobie nóg, to jest, to jest wielka rzecz. Także bardzo się cieszymy, że udało się. W sumie te inwestycje w Pawłowie w ostatnich latach to sześć i pół miliona złotych, więc myślę, że znacząca kwota z tego półtora miliona złotych pani prezydent udało się pozyskać dofinansowanie ze źródeł zewnętrznych. Ale te pięć milionów trzeba było z budżetu miasta na to wyłożyć. Będziemy działać dalej, no. Jest robota, no trzeba ją zrobić po prostu.
Najważniejsza radość mieszkańców, którzy korzystają z tej intensywnej pracy, którą wspólnie wykonaliśmy. Najtrudniej zawsze względy własnościowe ogarnąć, no i oczywiście pieniądze. Jak nie ma pieniędzy, to ich szukamy, jak zadanie trudne, to szukamy rozwiązań, ale przede wszystkim to, co najważniejsze, cieszymy się z radości tych, którzy, jak słyszymy, czasami pięćdziesiąt lat czekają na rozwiązania drogowe. Dlatego ja ogromnie się cieszę, że w tej kadencji udało się tak wiele inwestycji drogowych zrealizować. A tu w Pawłowie rzeczywiście drogi, które czekały nawet po pięćdziesiąt lat.